A to ćwiczenie na brzuch jest kompletnie przereklamowane i mnóstwo osób będzie miało przez nie ból kręgosłupa, a nie fajnie zarysowane mięśnie brzucha. Zobacz. Osoby początkujące, szczególnie kiedy szukają sobie ćwiczenia na brzuch, które po prostu da niesamowite efekty, trafiają praktycznie zawsze na ćwiczenie, które się nazywa Russian Twist, czyli w tej pozycji robimy sobie skręty tułowia. I być może część osób poczuje sobie te mięśnie skośne brzucha, ale moi drodzy, zobaczcie, co się tutaj dzieje w tym ćwiczeniu z kręgosłupem. Dla osób początkujących to ćwiczenie jest bardzo często po prostu masakrą, dlatego że bardzo obciążają swój odcinek lędźwiowy. Jeżeli chcecie, osoby początkujące szczególnie, robić efektywne ćwiczenia na mięśnie brzucha, to można to robić dużo łatwiej, dużo bardziej skuteczne i uwaga, bezpiecznie. Jak to zrobić? Wystarczy się położyć i w tej pozycji, w napięciu izometrycznym, mówiąc bardziej profesjonalnie, ale to bez znaczenia i tak dla Was, po prostu napinać mięśnie brzucha. Czy to poprzez pracę naprzemienną nóg, czy to po prostu pracę w ten sposób. Można to robić na wiele sposobów. W każdym razie skupcie się na tym, żeby wciskać lędźwiowy i nie odklejać odcinka właśnie lędźwiowego od maty i trzymać to napięcie brzucha. Być może zajmie Wam to troszeczkę więcej czasu, żeby ten brzuch był bardziej napięty, ale uwierzcie mi, że to napięcie da Wam 1000 razy lepsze efekty docelowo niż to ćwiczenie, które pokazałem na samym początku, dlatego że ono długoterminowo spowoduje u Was ból w odcinku lędźwiowym, a to będzie kolejna wymówka do tego, żeby nie ćwiczyć. Jeżeli chcesz dostać link do mojego nowego programu treningowego na mięśnie brzucha, siódemka Szemraja na brzuch dla kobiet lub dla mężczyzn, skomentuj mi ten film 7, a ja Ci wyślę do niego link.